Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, przed kilkoma dniami wstrząsnęła nami wiadomość o fali powodzi, która w kolejnych dniach rozlała się na całe dorzecze Górnej Odry. Z wielkim smutkiem i niedowierzaniem przyjęliśmy informację o skali dramatu naszych rodaków, których dotknął niszczycielski żywioł. Wielu z nich straciło dach nad głową i miejsce pracy, dzięki której utrzymywali swoje rodziny. Niektórym wielka woda przyniosła utratę zdrowia, a nawet życia. Siły naszego państwa zostały skierowane do pomocy ofiarom powodzi. Utworzył się obywatelski ruch na rzecz pomocy poszkodowanym. Szczególna rola przypada tutaj nam, myśliwym. Jesteśmy profesjonalną organizacją, która wymaga od siebie więcej i ma poczucie odpowiedzialności za współobywateli. Myśliwi z całej Polski w różnej formie włączyli się w akcję zbierania pomocy oraz wspierania służb i sztabów kryzysowych. W tych okolicznościach podjąłem decyzję o odwołaniu Hubertusa Ogólnopolskiego w Spale, który planowany był w dniach 11-12 października bieżącego roku. Zgodzicie się ze mną, że w czasie tragedii, która dotknęła tak znaczną część naszego kraju, podniosłe i radosne świętowanie dnia naszego patrona byłoby niestosowne. Poza tym byłoby to niezgodne z naszą wrażliwością na krzywdę drugiego człowieka. W zaistniałej sytuacji podjąłem również decyzję o zwróceniu się z wnioskiem do Naczelnej Rady Łowieckiej o przekazanie na rzecz wsparcia powodzian całości środków przeznaczonych pierwotnie na organizację uroczystości w Spale. Wiem, że niektórzy łowczowie okręgowi zdecydowali o odwołaniu regionalnych Hubertusów i przekazaniu wsparcia dla powodzian. To słuszne działanie, które rekomenduję wszystkim okręgom. Jak wiecie, uruchomiliśmy już na poziomie Zarządu Głównego specjalną zbiórkę środków pieniężnych na rzecz poszkodowanych oraz koordynujemy wysyłkę pomocy materialnej, która powinna być w każdym przypadku uzgodniona z lokalnymi kołami łowieckimi i ochotniczymi strażami pożarnymi. Postanowiłem również o skierowaniu mojego pełnomocnika w rejon powodzi. Będzie on na miejscu wzmacniać koordynację działań ratowniczych prowadzonych przez Polski Związek Łowiecki we współpracy z lokalnymi sztabami kryzysowymi. Nie myśleliśmy, że zaledwie kilka dni po manewrach Ulysses 2024 organizowanych z Komendą Główną Policji, Wojskami Obrony Terytorialnej, Ochotniczymi Strażami Pożarnymi i wicewojewodą lubelskim myśliwi wejdą do realnych działań ratowniczych. Apeluję do Was, Abyście włączyli się przede wszystkim w akcję zbiórki pieniężnej. Dzięki temu będziemy mogli przygotować dokładnie taką pomoc, jaka jest potrzebna. Tych z Was, którzy chcą włączyć się w działania na miejscu w usuwaniu skutków katastrofy, proszę o zgłaszanie swojej gotowości do łowczych okręgowych w Wałbrzychu, Jeleniej Górze, Opolu i Wrocławiu. Nasza aktywność musi być profesjonalnie skoordynowana. Pamiętajcie, że spontaniczne działania poza wiedzą naszych koordynatorów i sztabów kryzysowych mogą w pewnych okolicznościach zwiększyć szkodę. Musimy tego zdecydowanie uniknąć. Dziękuję za Wasze zaangażowanie, odpowiedzialność i współpracę. To wartości, które przyjęliśmy jako naczelny drogowskaz w naszej strategii. Pokażmy po raz kolejny, że polscy myśliwi to siła, z którą należy się liczyć i bez której nie da się skutecznie zarządzać systemem bezpieczeństwa i ochrony ludności. Bądźmy razem, dbajmy o siebie nawzajem. Jeszcze raz dziękuję za okazywaną pomoc. Darz bór.